To preludium nowej epoki. Twoja gwiazda wie, jak cię strzec, bo dożyłeś dnia, kiedy doszło do związku dwóch bliźniaczych serc. Byłeś sam jak wuj, on jak palec też, znacie więc solisty splin. Teraz będzie was dwóch, para buch, koła w ruch, związani jak ojciec i syn. Zróbcie statek wraz, ryby łowić czas. Ręka w rękę tak. Można malować lub kosić piach. Chłopak gra, że oj! Tak jak tata i on. Przełam lody z nim. Kieruj sercem się, bo to przecież syn. Mkniecie z prędkością życia, to teoria jedności. Widzę cieka wspaniały owoc z drzewa genealo...itd. Będziesz dziamgać jak dziarski dziadunio, niańcząc dzidzie całe dnie. Miękka sofa już czeka na wasz sen, gdy was zmęczy płyn lub czyn. Zadrze z wami szach, wy mu na to mat. We dwójkę, jak ojciec i syn.
Kłopotów będzie mniej.
We dwóch nam będzie lżej.
Serdecznie witam, pojazd już czeka. Krzyk małolacie zrób, miejsce tacie, patrz fortuna ramię ci daje. Więc jej koło chwyć pewnie w dłoń. Kumpli miałeś dotąd bez klasy, nie ma takich dwóch jak jeden on. Czemu mają w szachu trzymać cię, żebyś miał gdzie ziemi krym? To przygrywka nowej epoki i wespół. Zespół, zespół, zespół! Jak ojciec i syn.